Cześć, witajcie kochani w Grid Autosport. Tak jak się domyślacie, dzisiaj trochę się pościgamy. Wygrzebałem skądś właśnie Grida. Jedna z najbardziej chyba renomowanych marek wyścigowych, tyle że taka bardziej arcade'owa. Jeżeli chodzi o Grid Autosport, to już tutaj trochę sterowanie jest bardziej realistyczne. Jeżeli chodzi o na przykład Grid 2 bodajże, tam było bardzo arcade'owe. I myślę, że rozegramy sobie trochę kampanii. Hehe, Ninja, no tak, zawsze można sobie wybrać jakiś pseudonim i wtedy tak się do nas zwracają. Ja jestem Ninja. Dobra, rozpoczniemy sobie nowy sezon. Tak, chcemy nowy sezon. Dyscyplina Touring, Endurance, Open Wheel, Tuner, Street, Grid Series. Myślę, że weźmiemy tuner.
Zmagania tuner gwarantują największą różnorodność stylów w sezonie.
No i fajnie.
Drogą wyścigów klasycznych, walki z czasem i driftowania.
O, właśnie, to ostatnie mnie będzie interesowało.
W walce z czasem trzeba uzyskać jak najlepszy czas okrążenia ze startu lotnego, a także uważać na ruch uliczny i jechać bardzo precyzyjnie.
Ruch uliczny, o proszę.
Zawody drifterskie mają postać eliminacji. Należy jechać przejeżdżać jak najbliżej znaczników na zakrętach oraz wydłużać czas driftu podczas pokonywania zakrętów.
To będzie niesamowite. Choć niełatwe, bo próbowałem. Co my tu mamy? Important muscle. Aha, tylko Important muscle na razie mamy. Okej, dobra, to zaczynamy od samego początku. Co my tu mamy? Wybierz ofertę zespołu. Razer. Cel zespołowy. Zdobądź co najmniej 8. miejsce w klasyfikacji kierowców. Premia zespołowa. Wygraj 2 razy w ciągu mistrzostw z kierowcą Austin Ramirez. A, czyli to będzie jakiś nasz rywal pewnie. Zobaczmy dalej. Oakley. Zdobądź co najmniej 6. miejsce i co najmniej 5. miejsce w klasyfikacji zespołów. I zobaczmy doświadczenie 4300 i 2600, 3700 i 2,5. No to myślę, że weźmiemy Oakley. Mamy większe nagrody, jak nam się już uda. Szczegóły sezonu. Zawody pierwsze, wyścig. Aha, dobra, Indianapolis, tor północny, wyścig na czas. Później drift. I znowu na czas. Ok, zobaczmy cele sponsora. Aha, dobra, to już sprawdzaliśmy. Drugi kierowca, jakiś Czech, Jan Dworak. No, oby nam się przydał. Dobra, no to lecimy. Mam nadzieję, że się nie rozwalę zaraz na pierwszym zakręcie.
Bo wiele nie grałem, tylko tak, żeby zobaczyć, jak ta gra wygląda. I prezentuje się naprawdę bardzo fajnie, bardzo dobrze się gra. Można włączyć lub wyłączyć różne asysty, jeżeli wolicie jazdę bardziej realistyczną, na przykład możecie powyłączać sobie wszystko. Ciężko się kontroluje wtedy samochód, ale to jest, prawda, cały ten realizm. Indianapolis. Strefa serwisowa. O, mamy 10 minut treningu w razie czego. Tuning pojazdu, ulepszenia pojazdu, zasady zawodów, cele zespołowe, ustawienia poziomu trudności. A zawsze można sobie poziom trudności zmienić, fajnie. A myślę, że nie będziemy nic kombinować, tylko od razu lecimy. Bez treningu. Raczej wątpię, że się to dobrze skończy, ale no trudno. 4 okrążenia. O, Dodge Challenger. Co najmniej szóste miejsce, no dobra. Brzmi dobrze. Okej. O, rety, rety, ale ścina. Ale mnie to pozamiatało, o kurcze. Mam nadzieję, że to tylko raz się przydarzyła taka ścina, kurczę, bo to nie było wcale miłe. No nic, lecimy dalej, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Może się uda trochę nadrobić, może nie. Ale przyznacie, że samochód brzmi bardzo fajnie. Często w grach dźwięki silników są takie trochę zniekształcone. Tutaj brzmi to naprawdę dobrze. Ale zamulam, o matko. Musicie mi wybaczyć, nie jestem profesjonalistą. <laughs> Chyba mam powłączane jakieś kontrole trakcji czy coś takiego, bo nie wpadłem jeszcze w poślizg, co mnie trochę dziwi. Nie jestem pewien. Jedziemy! Na początku taki tor właśnie długi łuk, później prosta. O. Aj. Myślałem, że będzie po prostu skręcaj w prawo i tyle, ale okazało się, że jednak trochę mamy technicznego toru dalej. Wow. Trzeba bardzo uważać, jak się szybciej jedzie. Jak się tutaj zmienia? Wow! Nie, nie o to mi chodziło. <laughs> Zmiana kamery.
Wow, mogę ustawiać, co ma robić nasz... Wow. A spróbujemy sobie przewinąć, bo nawet nie wiedziałem, że tak można. Fajna sprawa w sumie, można sobie zawsze poprawić. Co prawda to tak jakby trochę oszukiwanie, no ale cóż. Jak popełnimy jakiś większy błąd, może się przydać. Co ja chciałem powiedzieć? Aha, że możemy sobie sterować tym, co ma robić nasz partner, czyli dajemy znać naszemu zespołowi, co ma powiedzieć. Jak mam przed sobą samochody? Nie ma nikogo. Ale kto wie, może nadganiamy trochę. No chyba nie, nikogo nie widzę. No i wracając do partnera, możemy ustawić, jak ma jechać, czy ma atakować, czy ma być zachowawczy i tak dalej. Bardzo fajna sprawa, nawet nie wiedziałem. Chciałem zmienić kamerę, ale nie wiem na jaki przycisk. Lecimy, lecimy. Jaki mam czas? Ósme miejsce, słabiutko. Ciśniemy, może się uda coś jeszcze dodać. Łe, 10. jestem. Ha, jeszcze lepiej. Ha, ha. No, może się uda, może się nie uda, zobaczymy. Na pewno na tej technicznej części mi się nie uda nic nadrobić. O, jak widać. Może tam na tej prostej. Znaczy prostej, na tych łagodnych łukach. Trzecie okrążenie. Ale jazda, przyznaję, jest bardzo przyjemna. Dobrze się słucha tego samochodu. Tylko chciałbym zobaczyć od środka, ale nie wiem jakim przyciskiem. A trochę nie chcę się bawić, żeby nie zepsuć sobie czasu.
Masz pół sekundy straty do kierowcy z najlepszym czasem w tym okrążeniu.
O! O, jesteśmy na drugim miejscu. Uhuhu. Mamy szansę, mamy szansę. A gdzie jest nasz partner? Na szóstym chyba, z tego co widzę. Szkoda, że nie możemy sobie wybrać, skąd jest nasz partner, tylko nam po prostu przydziela. No chyba że coś opuściłem. Dobra, lecimy. Wjeżdżamy na ostatnie okrążenie.
Jeśli odrobisz w tym okrążeniu sekundę, masz szansę przesunąć się o pozycję do góry.
No, będzie ciężko, coś czuję. Dobra, tutaj zwolnimy, bo jest bardzo ciasno. Jazda! Ale zbliżyliśmy się do kogoś przed nami. Dobry znak. Dajesz, dajesz, dajesz. Znaczy, mówię do swojego samochodu, jakby co. Nie do przeciwnika. Camaro. Mamy cię. Ach, jakie to było piękne i czyste. Okej, to teraz gazu do mety. Zobaczymy, na którym miejscu się znajdziemy.
Nie masz bezpośrednio przed kierowców.
Czuję się jak Zygzak McQueen. Gdzie tu była?
Twój bezpośredni będzie odtwarzać tę powtórkę.
No właśnie, meta. Proszę Państwa, jakie to było piękne. Mamy pierwsze miejsce.
Wyprzedzasz twojego partnera kierowców.
To oho, ho, ho, ładnie. Łe, nasz partner słabiutko sobie radzi. Będzie nam zaniżał wynik. Pięknie, ale nam się udało nadrobić. Słuchajcie, z 10. miejsca? No naprawdę, mega. Co my tu mamy? Zdobądź najlepszy czas okrążenia walki z czasem. Zajmij wyższe miejsce niż Said Bakhit w walce z czasem. Said Bakhit chyba dobrze czytam, nie wiem. Popraw swój czas okrążenia podczas walki z czasem. Dwa razy trzeba tak zrobić. Coś my tu mamy... Aha, przejedź driftem 2000 metrów. No nie udało się, ale to myślę, że dlatego, że mamy asysty jakieś włączone. Zdobądź więcej niż 100 tysięcy punktów w strefie driftu, ale to później w następnych zawodach się uda, bo to będą typowo driftowe. Pokonaj obu kierowców zespołu Razer Motorsport w zawodach driftingowych. A no to jeszcze mamy czas na zdobycie tych osiągnięć. I ogólnie o, zdobywamy trochę punktów, no całkiem ładnie. Poziom trudności. Aha, bo mamy chyba średni poziom, jakbyśmy mieli wyższy, to byśmy mieli większy bonus za to. Ale zobaczcie, jak ładnie wyglądają modele samochodów. Naprawdę pięknie się prezentuje ta gra, bardzo przyjemnie się jeździ. Myślę, że będziemy grali trochę więcej, zwłaszcza jeżeli chodzi o zawody driftingowe. A, jest Drift Challenge. Zrobimy sobie jeszcze Drift Challenge.
To będzie bardzo widowiskowe, głównie dlatego, że będę się bardzo rozbijał. Co chwila. Ale nic, no mam nadzieję, że się uda jakoś utrzymać na torze i zdobyć jakiś dobry wynik. Spróbuję tak w miarę delikatnie jechać. C2 Drift. Spróbujemy sobie może trochę tuning pojazdu. Zobaczmy zbalansowanie hamulców, dyferencjał. Aha, możemy albo całkowicie zablokowany, albo całkowicie otwarty. Myślę, że zrobimy zablokowany, bo to się do driftu przyda. Siła docisku. Przełożenia krótkie, długie, zawieszenie tył sztywne, zawieszenie przód miękkie. Wiecie co, chyba zostawimy tak. Wiecie, jak próbowałem trochę się przejechać, wow, wszystkie samochody takie same. <laughs> Jak próbowałem się trochę przejechać w drifcie, tak w pojedynczym wyścigu, to miałem dużo więcej możliwości. Nie miałem tylko po prostu 100% i koniec, tylko mogłem regulować sobie wszystko. Także myślę, że zostawimy tylko ten dyferencjał zablokowany. Możliwe, że po prostu musimy zwiększyć swój poziom gracza, żeby mieć więcej opcji. Trening. Dobra, lecimy bez treningu. Nie będziemy się rozczulać. Ale cudeńko. Nissan Silvia S15. Wow, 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 wow. Okej. No i po ptokach. <laughs> Ale nie wyskoczyło żadne ostrzeżenie. Okej, trochę lepiej. Co prawda rzuca mną we wszystkie strony. Ale niełatwo mi jest na kontrolerze. O rety. Przydałaby się kierownica. Ale przyznaję, że ten model Nissan S15 jest całkiem fajny w kontrolowaniu. Nie nosi mnie aż tak bardzo. No, bardzo ładnie się nim jedzie.
Następnym razem zapewni ci udział w
Jak wziąłem sobie taki pojedynczy wyścig, to wziąłem Nissana 370Z i był taki potężny, że nie mogłem go po prostu utrzymać. A tutaj S15 radzi sobie całkiem ładnie, przyznaję. Nie wiem, może dlatego, że jest trochę słabszy, znaczy jeżeli chodzi o moc silnika.
A nie wiem, może dlatego, że jadę trochę wolniej teraz, kto wie. Ten tor jest bardzo fajny do driftu, bo nie trzeba się mocno rozpędzać, tylko jest techniczny i dość, że tak powiem, ciasny, bo ma mnóstwo zakrętów. A to w drifcie jest bardzo dobre. Cały czas możemy lecieć bokiem. A gdybyśmy mieli jakieś dłuższe proste, to moglibyśmy się trochę za mocno rozpędzić i wylecieć z zakrętu. A tutaj zobaczcie, no pięknie nam idzie, kurczę, wow. Aż sam jestem zdziwiony. <laughs>
Eliminacyjnej. Świetny drifting, doskonała kontrola.
A dziękuję, dziękuję. To nie tylko moja zasługa, ale też samochodu. Wszyscy jadą takim samym chyba. <laughs> Ale przynajmniej mamy równe szanse, zobaczcie. Wybaczcie, jeśli się tak trochę dźwięk będzie psuł, nie wiem dlaczego, ale w tej grze już tak mam. A, teraz jedziemy w dwójkę.
Jesteś na pierwszej pozycji, wykorzystaj tę przewagę.
Aha, teraz ja prowadzę. Najpierw ja prowadzę, później mój przeciwnik. Czyli najpierw on mnie goni, później ja jego gonię. Tylko mam nadzieję, że on mnie nie dogoni, bo w tym pojedynczym wyścigu, który sobie wziąłem, mi się tak zdarzało czasem. No i później przeciwnik we mnie uderzał, niszczył mi samochód i miałem trochę utrudnione zadanie. A zniszczenia mamy pełne, czyli to jest tak jak... Ajajaj, zahaczyłem słupek. To jest tak jak w symulacji, czyli jak nas przeciwnik uszkodzi, to będziemy mieli dużo trudniejsze zadanie w utrzymaniu się na torze. No ale widzieliście, już mnie dogonił skubany. Drift All Stars. Teraz ja jego gonię.
No dobra, zmiana.
Już gdzieś sobie pojechał w ogóle, jak ja mam go dogonić, jak on gdzieś już wystartował mnóstwo czasu przede mną. Wow, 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 ale schrzaniłem. Okej, tutaj już trochę lepiej. Dobra, staramy się przejeżdżać blisko pachołków, tak żeby dostać więcej punktów, tak jak to było na filmiku instruktażowym na początku. Kurczę, ale świetnie mi się jeździ tym samochodem, muszę wam powiedzieć. Ogólnie tego dokładnie modelu nie ma dostępnego w takiej pojedynczej rozgrywce, są inne. Jest Nissan S15, ale w trochę innej konfiguracji. Ten jest świetny, po prostu no, bardzo dobrze mi się nim jedzie.
Wygrana. Wow, ponad 2 miliony punktów, nieźle.
Robota, przechodzisz dalej.
Oh yeah. A nasz partner nie ma oczywiście go. Pewnie już dawno odpadł. No nic, my musimy cisnąć za dwóch. Półfinał. Jedziemy. Znowu prowadzimy.
Zaczynasz z pierwszej pozycji startowej. Nadaj tempo i nie daj się wyprzedzić.
Postaramy się. Ajajaj. Słaby początek. Ach, za blisko. Chciałem na milimetry przejechać. No i mi nie wyszło. <laughs> Aż mi brakło milimetrów. Ale co tam, nadrobimy. Kluczem jest utrzymać odpowiednie obroty i wychylenie. Im bardziej wychylony jest nasz samochód w stosunku do osi zakrętu, tym więcej punktów dostajemy. Ale nie możemy przesadzić z gazem, bo nas obróci od razu. Ale tak jak mówię, ten samochód jest tak skonfigurowany, że naprawdę bardzo dobrze się jedzie. Jazda!
Ci poszło. Teraz będziesz jechać z tyłu.
Od razu mówię, że to będzie mój ulubiony tryb zawodów. <laughs> Uwielbiam po prostu drifting. A w tej grze jest naprawdę świetnie przedstawiony, bardzo dobrze się jedzie. I zobaczcie w ogóle na dym, świetnie wygląda. Często gry nie dają rady z dymem, ale tutaj naprawdę bardzo fajnie to wygląda i nie jest przesadzony. O, wow, wow, wow. Ach, powinienem dostać dodatkowe punkty, tak zwany wall tap. Come on. Dobra, rozkręciliśmy się trochę. Wow, naprawdę podobają mi się te zawody. No i kolejny samochód, który świetnie brzmi. Naprawdę bardzo dobrze to przygotowali. Jesteśmy w finale przeciwko Amerykaninowi. O nie, Japończyk odpadł? Niemożliwe. I ja pokonałem Japończyka. A Japończycy to mistrzowie. Dajemy na finał. Wszystko się teraz rozstrzygnie.
Jesteś na pierwszej pozycji startowej.
Tak, wiem, jestem. Staram się nie przesadzić. Lecimy pięknie bokiem.
Może trochę za wolno, ale bezpiecznie. Lepiej jechać trochę wolniej, niż przez prędkość wypaść z toru. I ostatni łuk. Wow, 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 stary! No to było nie fair. To było nieczyste zagranie. Powinni mu odjąć punkty.
Ostatnio poszło ci bardzo dobrze.
W ogóle zobaczcie, jaki mamy mały przebieg. 70 km dopiero. <laughs> Nówka sztuka. Ajajaj, za szybko. Za szybka inicjacja. Ale dobra, jakoś z tego wyszliśmy. Wow, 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 wow. Come on, nie możemy odpaść. Tu też trochę przesadziłem. Okej, ratujemy się trochę ostatnim łukiem. Pięknie. Mamy to. Chyba. No pewnie, że to mamy. Czego innego się spodziewaliście? Ho. Rewelacja. Jesteśmy na pierwszym miejscu. O, osiągnięcie. Zajęcie nadprogramowe. Zajęcia. Gdzie jest nasz partner Jan Dworak? Łe, 15. O matko, ale słabizna. Po raz kolejny żałuję, że nie możemy sobie wybrać partnera. Patrzcie, od razu mamy 3 osiągnięcia. Przejedź driftem łączny dystans 2000 km, zdobądź więcej niż 100 tysięcy punktów w strefie driftu. Pokonaj obu kierowców zespołu Razer Motorsport w zawodach driftingowych. Tadam! Mamy wszystko. Jeszcze nam tylko zostało popraw swój czas okrążenia podczas walki z czasem. Oj, przyznam, że drifting jest naprawdę mega tutaj przedstawiony. No ale na tym dzisiaj skończymy. Mam nadzieję, że Wam się podobało co najmniej tak jak mi. Myślę, że wrócimy do tej gry, bo naprawdę jest bardzo, bardzo dobra. Podeszła mi. <laughs> Pojeździmy jeszcze trochę. Do zobaczenia.